Jest 19:30, Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Kamil już w powietrzu, dobra wysokość przelotowa, jeszcze parę metrów, dobry skok Kamila Stocha.
Polska drużyna na drugim stopniu podium.
Co tu dużo mówić, czołówka.
Krok po kroku starać się aktywizować polski kapitał.
Strategia premiera Morawieckiego.
Jeśli premierowi Morawieckiemu uda się zrealizować te plany, to zyskają zarówno mali, jak i duzi przedsiębiorcy.
Nie mam słów, żeby wyrazić wdzięczność za naprawdę tyle darów.
Wielkie serca Polaków.
Uwielbiam właśnie to, kiedy z ludzi wychodzi ten nadmiar dobroci.
Wiadomości zaczynamy od bardzo dobrego występu polskich skoczków narciarskich w niemieckim Titisee-Neustadt. W konkursie drużynowym Pucharu Świata zajęliśmy drugie miejsce, minimalnie przegrywając z Norwegami. Łączymy się teraz z Michałem Regulskim, który jest na miejscu. Witaj, bardzo cieszymy się z drugiego miejsca, ale do pełni szczęścia naprawdę niewiele brakowało.
Nie słyszę, dzwońcie.
Nie mamy niestety łączności, a zatem proszę Państwa kolejny temat, ale nie zmieniamy tematu. Pozostajemy w temacie skoków narciarskich, bo to jest drugie podium biało-czerwonych w trzecim drużynowym konkursie w tym sezonie. A po dzisiejszym konkursie Polska w klasyfikacji Pucharu Narodów awansowała na trzecie miejsce. O szczegółach opowie Państwu Mateusz Nowak.
Kamil już w powietrzu, dobra wysokość przelotowa, jeszcze parę metrów, dobry skok Kamila Stocha. Zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało w ostatecznym rozrachunku.
Pół metra. Tyle zabrakło naszym skoczkom, by odnieść pierwsze zwycięstwo w sezonie. Niewiele, a konkurs zaczął się dla nas naprawdę dobrze.
Dawid Kubacki wysoko, pięknie!
Po pierwszej serii prowadziliśmy z wyraźną przewagą nad rywalami. Dawid Kubacki skoczył 141,5 metra.
Brawo, Dawid! No i wyprowadzamy ten mocny cios.
A kilka minut później metr dalej wylądował Kamil Stoch.
Leci daleko, ląduje daleko, piękny skok Kamila.
W drugiej serii bardzo daleko zaczęli latać także Norwegowie.
Dobra prędkość przelotowa i teraz odpalił Anders Fannemel.
Kapitalnie skoczyli Anders Fannemel i Daniel Andre Tande.
Poza zieloną granicę.
Zwycięstwo przypieczętował Johan Andre Forfang.
Pięknie przemknął nad bulą i dobry skok Piotrka Żyły.
Polacy nadal skakali równo i daleko. Nie wystarczyło to jednak, by pokonać dziś Norwegów. Z trzecimi Niemcami wygraliśmy o prawie 30 punktów. Kamil Stoch indywidualnie uzyskał najlepszy wynik.
To pokazuje, myślę o tych 8 skokach polskich zawodników dzisiaj, Że oni są na początku olimpijskiej drogi, a w końcu to jest sezon olimpijski, bardzo dobrze przygotowani.
Dzisiaj 131,5.
Po słabszym początku sezonu Polacy pokazali, że należą do ścisłej światowej czołówki i będą jednymi z głównych faworytów do olimpijskiego złota.
Jeszcze mamy pewne rzeczy, niuanse do poprawienia. Zrobiliśmy na pewno dzisiaj jakiś tam mały krok znowu do przodu. Te tryby zaczynają coraz bardziej zaskakiwać. No i myślę, że będzie już tylko lepiej.
Po raz 17 w historii Pucharu Świata stoimy na podium.
Szansa na kolejne podium już jutro w konkursie indywidualnym. Transmisja od 15:15 w Jedynce. Mateusz Nowak, Wiadomości.
Jeszcze raz spróbujmy połączyć się z Michałem Regulskim. Witaj, Michale, zajęliśmy drugie miejsce, bardzo się z tego cieszymy, ale bardzo niewiele brakowało do pierwszego. Powiedz ile?
No dokładnie 0,8 punktu, czyli niecałe pół metra. Konkurs był fenomenalny, naprawdę od samego początku, po pierwszym skoku Piotra Żyły byliśmy na drugim miejscu. Później skakali Maciej Kot, Dawid Kubacki, no i w końcu Kamil Stoch, który pokazał swoją wielką mistrzowską klasę, 142,5 metra i Polacy na półmetku objęli prowadzenie. W finale prowadzenie zmieniało się, raz byliśmy to my, raz Norwegowie, no ale ostatecznie zabrakło, tak jak mówiłem, tych 0,8 punktu do pełni szczęścia. Ale i tak Polacy byli bardzo zadowoleni z tego występu. Pamiętajmy, że w Kuusamo była dyskwalifikacja i zajęliśmy szóste miejsce, a tak wracamy znowu na podium. To nasze dziewiąte podium drużynowe w ostatnich 10 konkursach.
Titisee-Neustadt, Michał Regulski, bardzo dziękujemy. A proszę Państwa, na zakończenie wiadomości jeszcze raz przypomnimy Państwu najlepsze skoki naszych zawodników. Jeszcze raz najlepsze skoki Polaków. Przypomnę, że w konkursie drużynowym w skokach narciarskich w Titisee-Neustadt Polska zajęła drugie miejsce.
To jest dobry skok reprezentanta Polski, a więc dobrze rozpoczynamy ten konkurs drużynowy. Dawid Kubacki wysoko, pięknie Dawid! Dobry skok Piotrka Żyły. Wyniosło go niesamowicie nad zeskokiem. Leci daleko, ląduje daleko, piękny skok Kamila. Jak wysoko, jak ładnie i jak daleko skoczył. Dzisiaj chłopaki, pięknie, wielkie brawa i gratulacje.